Stańmy w szerszym rozkroku. Energia opada do ciała, do stóp. Połóżmy dłoń w centrum klatki piersiowej i powoli prowadzimy otwartą dłoń wewnętrzną stroną ramienia, uginając delikatnie kolano. Powracamy zewnętrzną stroną w górę ramienia. W centrum płynnie zamieniamy dłoń i stronę ciała. Uginanie kolan i prowadzenie dłoni jest naturalne i bezwysiłkowe. Ciało delikatnie skręca się, tworząc ruch spiralny. Ta miękka praktyka stymuluje przepływ energii przez całe ciało. Wychodzimy ze stagnacji. Na poziomie organicznym pracujemy z powięzią, a powięź lubi być miękka i otwarta. Nie ma tu poprawnego czy błędnego ruchu. Po prostu słuchajmy swojego ciała. Jak odczuwam ten ruch energii w ciele? Jakie to dla mnie jest? Wdech, wydech, aktywność, receptywność, wzrastanie, opadanie, obecność. Powoli uwalniamy dłonie i pozwalamy formie dopełnić się.